Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to początek. Przedziwne jest to, że kiedy jest w nas tyle dzisiaj jakichś natchnień do podsumowania roku 2020, kiedy przeżywamy ostatni dzień roku, to Słowo Boże mówi nam o początku. Słowo Boże mówi nam, że na początku było Słowo, a Słowo, słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Początek należy do Pana, i koniec należy do Pana. Bez względu na to, jak się to potoczyło moje życie w tym roku, to Słowo jest w stanie naprawić moje błędy, Słowo jest w stanie uzdrowić moje rany, Słowo jest w stanie uwolnić mnie od konsekwencji moich grzechów, bo Bóg jest Alfą i Omegą, początkiem i końcem. On może wszystko zacząć od początku, właśnie zacząć od nowa. Z Bogiem mogę. Podsumować, ale przede wszystkim z Bogiem moja przeszłość i to, co trudne w tej przeszłości, nigdy mnie nie zabije, bo na początku jest, było i jest i będzie słowo. Kochani, życzę Wam dzisiaj, abyśmy podsumowując rok 2020, który był dziwny i trudny, abyśmy nie popadli w rozpacz, załamanie, ale bez względu na to, co się wydarzyło, abyśmy wiedzieli, że na początku było, jest i będzie słowo, że ono jest Alfą i omegą, że w Nim zawsze możemy na nowo zacząć, otworzyć nowy początek i wejść z pełną nadzieją w ten nadchodzący kolejny rok. Niech nas błogosławi i szczerze, na ten ostatni dzień roku Bóg wszechmogący, Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. A ja kochani jeszcze chcę was z całego serca prosić o modlitwę w intencji księdza Artura Godnarskiego, który w ciężkim stanie. W śpiążce farmakologicznej przebywa w szpitalu z powodu obustronnego zapalenia płuc wywołanego przez COVID-19. Ksiądz Artur, który jest sekretarzem zespołu do spraw nowej ewangelizacji przypiskopacie Polski, znany z różnych wydarzeń ewangelizacyjnych pewno Wam bardzo dobrze. Chciałbym Was prosić o tę modlitwę za Niego i o to, byście także prosili innych, aby Pan dał Mu tę łaskę uzdrowienia. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia jutro już w nowym roku.